Warto byłoby zakończyć współpracę z Unią Europejską.
Apel byłby, żeby dowcipniejsze jakieś rzeczy robić.
Skoro inni się zaszczepili, to znaczy, że nie mogą się zarazić, a jeżeli się zarażą, to znaczy, że nie warto było się szczepić.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zanim byli sławni. Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Stanisława Żółtka, więc to o nim będzie dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć następnym razem. Zanim Stanisław Żółtek wystartował w wyborach na prezydenta Polski w 2020 roku, zanim pełnił funkcję wiceprezydenta Krakowa, zanim został aresztowany przez CBŚ, Stanisław Józef Żółtek urodził się 7 maja 1956 roku w Krakowie. Ukończył 13. Liceum Ogólnokształcące imienia Bohaterów Westerplatte w Krakowie. Następnie zdecydował się na studia. Podczas swojej kariery studenta studiował filozofię, informatykę i matematykę na Uniwersytecie Jagiellońskim, którą studiował przez 5 lat i uzyskał z niej absolutorium, czyli zaliczył wszystkie przedmioty, ale ostatecznie nie podszedł do obrony pracy magisterskiej i nie skończył żadnych studiów. Już w trakcie studiów pracował jako korepetytor, a później zdarzyło mu się pracować za granicą w Stanach i Niemczech. Od 1987 do 1993 roku prowadził własną działalność gospodarczą działającą w branży budowlanej. W 1991 roku wstąpił do Unii Polityki Realnej i z jej ramienia ubiegał się o mandat poselski w województwie krakowskim w wyborach w 1993 roku, jednak bez powodzenia. W 1994 roku uzyskał mandat w Radzie Miasta Krakowa z listy Prawicowego Komitetu. W latach 1997-1998 pełnił funkcję wiceprezydenta Krakowa. W wyborach w 2001 roku dzięki porozumieniu jego partii z PO kandydował do Sejmu z ramienia Platformy Obywatelskiej, jednak bez powodzenia. Rok później został zatrzymany przez CBŚ, a następnie tymczasowo aresztowany pod zarzutem przyjęcia łapówki. Był podejrzany, że podczas pełnienia funkcji wiceprezydenta Krakowa przyjął łapówkę w wysokości 20 tysięcy złotych w zamian za przyspieszenie wykwaterowania mieszkańców krakowskiej oficyny. Co ciekawe, umieszczono go w celi dla niebezpiecznych przestępców z 13 osadzonymi, miał ograniczone widzenia i spacery i twierdzi, że kiedy go wyprowadzano, robiono to w kajdankach na rękach i ze skutymi nogami, czemu zaprzecza służba więzienna. Po 4 miesiącach został zwolniony z aresztu, a w 2006 roku uniewinniony. Żółtek domagał się ponad 260 tysięcy złotych odszkodowania za niesłuszny areszt. W 2010 roku sąd przyznał mu 120 tysięcy złotych odszkodowania. Po wyjściu z aresztu Żółtek nie miał dochodów, żył z oszczędności, pensji żony oraz drobnych sum, które zarabiał udzielając korepetycji. Nie udało mu się też powrócić do polityki, ponieważ tuż przed wyborami samorządowymi został poproszony przez koalicjantów o wycofanie swojej kandydatury. W kolejnych latach bez powodzenia kandydował w wyborach.
Parlamentarnych do Sejmu z listy Janusza Korwin-Mikke, samorządowych z listy Komitetu Wyborczego Wyborców Lasota oraz znów parlamentarnych do Sejmu z listy LPR. W 2008 roku jako wiceprezes Unii Polityki Realnej po rezygnacji jej poprzedniego prezesa automatycznie zajął jego miejsce. Pełnił tę funkcję niecały miesiąc do wyboru kolejnego prezesa. Rok później kandydował do Parlamentu Europejskiego, ale nie uzyskał mandatu. Stanisław jest żonaty i ma córkę. Gra w szachy i brydża, interesuje się kuchnią, lubi gotować i chodzić po górach. W 2010 roku został wybrany na prezesa UPR, chociaż wybór ten został zakwestionowany przez część działaczy tej partii. Stanisław Żółtek w imieniu partii UPR poparł Korwina w wyborach prezydenckich w 2010 roku. Niedługo po tym został wykluczony z UPR przez straż partii, która chciała, żeby prezesem partii była inna kandydatka. Sąd jednak unieważnił jej wybór na prezesa tej partii, ale też oddalił wniosek Żółtka o wpisanie go do ewidencji jako prezesa partii. W międzyczasie wystartował w wyborach na prezydenta Krakowa, gdzie spośród 6 kandydatów wylądował na czwartym miejscu, uzyskując ponad 1,5% głosów. Bezskutecznie ubiegał się również o mandat radnego Krakowa. Następnie Żółtek został wiceprezesem partii Kongres Nowej Prawicy i w 2014 roku uzyskał mandat europosła do Parlamentu Europejskiego. W trakcie kadencji zarzucano mu częste nieobecności na głosowaniach. Pod koniec kadencji wyliczono, że opuścił ponad 1/4 głosowań. W 2015 roku wraz z innymi członkami Kongresu Nowej Prawicy był zwolennikiem odwołania Korwina z funkcji prezesa partii, a kilka miesięcy później dołączył do Europy Narodów i Wolności. 2 lata później objął funkcję prezesa Kongresu Nowej Prawicy. W 2019 roku powołał nową partię Polexit, która głosiła hasło opuszczenia Unii Europejskiej przez Polskę. W 2020 roku wystartował w wyborach na prezydenta Polski, zajmując 7. miejsce na 11 kandydatów, zdobywając 0,23% głosów. W drugiej turze wyborów nie poparł żadnego kandydata.
No a resztę historii już znacie, bo to jest Zanim byli sławni. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć następnym razem. Na razie!